Znajdujemy się na terenie Nadleśnictwa Antonin, na samym początku we wschodniej części Doliny Baryczy, która sama w sobie jest perełką na skalę światową, jeśli chodzi o zasoby przyrodnicze. Jest to teren położony około 18 km na południe od Ostrowa Wielkopolskiego. Miejsce jest bardzo wyjątkowo również pod względem historycznym, ponieważ w Antoninie jako miejsce swojej rodowej siedziby wybrał Antoni Henryk Radziwiłł i zbudował tutaj przepiękny pałac myśliwski, który miał przypominać w swoim założeniu rozpostarty na leśnej polanie namiot. Miała być to pierwotnie ich letnio-jesienna rezydencja, ale tak bardzo im się tutaj spodobało, że on postanowił tutaj przenieść całą swoją siedzibę rodową. Same źródła Baryczy są jeszcze dalej na wschód, na łąkach pod Ostrowem Wielkopolskim. Co ma charakterystycznego w sobie Barycz? Ona ma bardzo mały spadek, przez co ma tendencję do rozlewisk, do zwiększania zasobów wodnych w okolicy. Jest tu bardzo dużo mokradeł, ta woda po prostu powoli odpływa i są to tereny, które są związane właśnie z dużą ilością wody.
Wycinając dany drzewostan, nie możemy wsadzić sobie tak po prostu jakiegokolwiek drzewa chcemy. To określają nam zasady hodowli lasu. Gatunek drzewa jest powiązany z siedliskiem, które w danym miejscu występuje, więc przykładowo na siedliskach borowych sadzimy sosnę, na siedliskach lasowych sadzimy gatunki liściaste. Jest bardzo dużo zmiennych, które mają wpływ na to, co posadzimy po wycięciu lasu. Cechą pracy leśnika jest to, że sadząc las, raczej już nie zobaczymy, jak będzie wyglądał podczas pozyskania drewna z tego lasu, ponieważ jest to bardzo długi okres odnowienia, to jest około właśnie 80-90 lat. Dlatego leśnik musi zachować się dosyć dużą wyobraźnią, musi reagować na właśnie te zmiany klimatyczne i być bardzo taki plastyczny, niekoniecznie trzymać się sztywno ustalonych zasad, tylko być takim troszeczkę przyrodnikiem.
Teren Nadleśnictwa Antonin i jego zasoby drzewostanowe, zasoby gleby związane są z jego właśnie dawną historią, czyli w momencie, kiedy był tutaj lodowiec. Na wzgórzach twardogórskich on się zatrzymał i w momencie, kiedy on się cofał, wody stopniejącego lodowca przenosiły duże pokłady piasku, budując tak zwane pola sandrowe, na których później powstały gleby bielicowe, czyli gleby ubogie, na których rozwinęły się zbiorowiska boru, głównie z sosną zwyczajną.
Charakterystyczną rzeczą dla Nadleśnictwa Antonin jest to, że jest położone na dawnych terenach pogranicznych Wielkopolski i Śląska, gdzie właśnie tereny nad Baryczą były terenami zabagnionymi, mokradłami, które tworzyły naturalną barierę, która stwarzała właśnie taką granicę trudną często do przekroczenia.
W tamtych czasach był dość mocny nacisk na tworzenie melioracji, które miały odwodnić te tereny, żeby ułatwiły one czy też gospodarkę leśną, czy też gospodarkę rolniczą. Niestety po czasie dowiadujemy się, że nie był to zbyt dobry kierunek i dlatego zaczęliśmy wprowadzać właśnie takie programy jak renaturyzacja mokradeł, tak żeby odtworzyć warunki, które panowały dawniej, odtworzyć tą bioróżnorodność. Mokradło to jest swojego rodzaju leśna gąbka, tak to nazywamy. Jest to zbiorowisko, które okresowo bądź trwale zalewane. W naszym leśnictwie braliśmy parę takich miejsc, gdzie zostały zbudowane zastawki, progi spiętrzające, przepusty, które to z powrotem mają napoić tą leśną gąbkę wodą. Dookoła tego mokradła przeważnie rośnie las, który pełni funkcję swojego rodzaju pompy, która to czerpie tą wodę z tego mokradła, pompując ją w korony i w liście, gdzie tam ulega ona parowaniu i wraca do atmosfery. Następnie ta woda wraca do mokradła, już w postaci oczywiście kropel deszczu, czy też innego opadu i ten cykl się nam zamyka. Jest to też fantastyczny rezerwuar węgla w przyrodzie. Taki hektar bagna czy też torfowiska potrafi rocznie pochłonąć od kilkuset kilogramów węgla do nawet 2-3 ton. W przypadku, gdy takie bagno jest osuszane, powoduje nam to też wzrost emisji gazów cieplarnianych, czyli na przykład dwutlenku węgla do atmosfery. W okolicy mokradeł możemy natknąć się na olsy, łęgi jesionowe. Często możemy też spotkać domieszkę dęba czy buka. Raczej są to gatunki liściaste. Wartym zauważenia jest fakt, że w pobliżu mokradeł nie wycinamy podczas jednego zabiegu całego lasu, tylko staramy się, jeżeli nie wyłączać zupełnie z użytkowania takiego lasu, który przylega do mokradła, to wprowadzać tam gospodarkę rębni częściowej, gdzie ten las jest wycinany częściowo, odnawiany jest również w długim okresie czasu, ponieważ to, co jest wycięte, jest odnowione. Dopiero ta część lasu, która została odnowiona, potem jest wycinana kolejna część lasu. Ten rok był obfity w dość dużą ilość opadów, dlatego pozornie każdemu wydaje się, że tej wody w lesie jest bardzo dużo, poziom wód się popodnosił. Jednakże jest to mylące, ponieważ tej wody jest cały czas za mało. Cały czas walczymy z suszą hydrologiczną. Z powodu suszy zamierają nam lasy, roślinność również cierpi z powodu braku wody. Stoimy przed wyzwaniem walki ze zmianami klimatu.
Można powiedzieć, że naszymi nauczycielami zastawek, progów piętrzących i w ogóle zatrzymywania wody w lesie są bobry. Są to fantastyczne zwierzęta, od których naprawdę sporo się nauczyliśmy. W tym programie renaturyzacji mokradeł zastosowaliśmy mnóstwo właśnie takich progów spiętrzających, przepustów i zastawek, które regulują jej przepływ. Ta woda nie odchodzi tak szybko, ta woda zostaje w lesie, zostaje w okolicy. Program renaturyzacji mokradeł w Nadleśnictwie Antonin miał za zadanie odtworzyć dawne wilgotne stanowiska, dawne torfowiska, bagna. Miał za zadanie zatrzymać tę wodę w lesie, żebyśmy mogli zwiększyć również bioróżnorodność. W całym naszym nadleśnictwie było 7 takich stanowisk wybranych do tego projektu, podczas którego zostało wybudowanych budowli piętrzących czy też zatrzymujących wodę około 40.
Ten projekt w 16 nadleśnictwach pozwolił na wybudowanie ponad 150 różnych obiektów. No a to z kolei pozwoli nam w przyszłości na odtwarzanie mokradeł na ponad 430 hektarach. 430 hektarów to jest tyle co 611 boisk piłkarskich. To jest duży projekt, w zasadzie taki pierwszy w naszej dyrekcji i pierwszy w Polsce. Tutaj właśnie w Poznaniu dzięki współpracy kilku wydziałów i też naszych nadleśnictw udało nam się uzyskać dofinansowanie takie, które pozwoliło właśnie na to, by stworzyć warunki do odtwarzania mokradeł. Mokradła są kluczowe w skali Europy. Mokradła, pamiętajmy o tym, że są fantastycznym magazynem dwutlenku węgla, pod warunkiem, że są uwodnione. Jeśli zaczyna brakować tej wody i one się osuszają, to wtedy takie mokradło z magazynu zmienia się automatycznie w taką powierzchnię, która emituje, uwalnia dwutlenek węgla do atmosfery. Myślimy o przyszłości, o naszych kolejnych pokoleniach i o przyrodzie, bo mokradła też fantastycznie odtwarzają tą przyrodę wokół, stwarzają miejsca do gniazdowania ptactwa, no i zasilają wody podziemne. To jest też bardzo istotne, bo ta woda później też nam, mieszkańcom miast, jest oczywiście potrzebna do życia.
Dzięki stwarzaniu takich miejsc i utrzymywaniu takich miejsc w lesie, jak te, które zawarte są w tym programie, roślinność, która się tam rozwija, jest naprawdę mnoga. Możemy spotkać tam wszelkie gatunki torfowców, turzyc. Możemy spotkać również fiołki.
Możemy tam spotkać nie tylko rośliny, możemy tam spotkać również bezkręgowce, ssaki, ptaki, płazy, gady. Jeżeli chodzi o ptaki, to ciekawym przykładem mogą być tutaj żurawie, dla których środowisko mokradła czy też torfowiska to jest środowisko do rozmnażania się, do wyprowadzania lęgów, ponieważ one korzystają ze zbutwiałych części roślin, których jest oczywiście na takim torfowisku czy też mokradle mnóstwo. Jeżeli spojrzymy za siebie, mamy tutaj powalone pnie drzew, które są nie dość, że domem dla różnych gatunków bezkręgowców, to jeszcze stwarzają właśnie taki troszeczkę dzikość tego miejsca, gdzie widać, że my w ogóle nie ingerujemy tutaj w przyrodzie. To są takie nasze małe rezerwaty, które mają nam tutaj powiększać bioróżnorodność na terenie całych lasów. Zwalone pnie drzew często są zasiedlane przez owady, które rozkładają martwe pnie drzew. Co się za tym wiąże, potem ptaki chętnie odwiedzają takie miejsca, bo tam mogą znaleźć pożywienie, gdzie znowu tu jest kolejny łańcuch pokarmowy, który nam się zamyka, dzięki któremu mamy tutaj wszystkich zwierząt, owadów, roślin więcej. To jest fantastyczne miejsce, dlatego nie można w żadnym wypadku tu ingerować i tylko możemy nie przeszkadzać. Takie drzewo rozkłada się kilka, kilkadziesiąt lat, to wszystko w zależności od tego, w jakim mocnym stanie rozkładu po prostu się przewróciło.
Woda w tej naszej orbicie zainteresowań leśników jest już od kilkudziesięciu lat, bo ten projekt norweski, a jeszcze trzeba wspomnieć o projektach z małej retencji nizinnej, to już kilkadziesiąt lat, kiedy leśnicy te działania podejmują i to lasy w zasadzie są pionierem i często też jako dobry przykład są leśnicy podawani, że te działania wokół wody podejmują, mają dobre doświadczenia i też ten projekt nasz tutaj w Poznaniu, norweski, dodając do tego te nasze wcześniejsze działania, pozwoli nam zatrzymać ponad 2 miliony metrów sześciennych wody. To jest tyle, ile w 760 basenach olimpijskich. Działania edukacyjne i promocyjne, które w ramach kampanii pod nazwą Las pełną gąbką realizowaliśmy m.in. w Poznaniu, pozwoliły uświadomić poznaniakom, dlaczego właśnie ta woda w lesie jest tak istotna i też ta nazwa tej kampanii nie jest przypadkowa. Pamiętajmy, że metr sześcienny leśnej gleby potrafi zatrzymać do 200 litrów wody.
Ciężko jest przewidzieć, co będzie za 10, 20, 30, 40 lat. Z pewnością leśnicy prowadzący gospodarkę leśną, nie wiem, 50, 60, 70 lat temu, którzy wykonywali melioracje odwadniające po to, żeby móc cokolwiek zrobić w tym lesie, z pewnością byli przekonani o słuszności swoich prac i na pewno myśleli, że nie robią nic złego dla tego lasu. Dlatego też ciężko jest przewidzieć, jaki to będzie miało wpływ na dalsze życie lasów. Na pewno nie będzie to złe, ponieważ jeżeli będziemy zatrzymywali tą wodę, ta woda będzie, więc to tylko i wyłącznie możemy zwiększyć bioróżnorodność w tym terenie i tylko możemy działać na plus. A jak będą się kształtowały stosunki wodne w przyszłości, no bardzo ciężko jest to stwierdzić. No na razie jesteśmy w takim momencie, gdzie naprawdę mamy bardzo niski stan wód gruntowych. No i mam nadzieję, że takimi działaniami go skutecznie i z roku na rok będziemy podwyższać.